Weź jedno lub dwa jajka, daj do jakiejś miski. Zrobimy sobie przepyszny ser. Takiego jeszcze nie jedliście. Dobra, mamy jajca, to teraz dodajemy trochę czosnku. No i roztrzep porządnie widelcem jajka. Weź ser, który Ci pokazuję i za chwileczkę pokażę Ci, co z nim zrobić. Kieliszkiem wydrąż po prostu kółko. No i mamy, proszę Państwa, amerykańskiego serowego pączka. <laughs> Dobra, bierzemy wędzony, cienko pokrojony boczek i teraz musimy ten boczek obtoczyć dookoła tego sera. Tylko pamiętajcie, ten boczek dobrze ściskajcie. A co możecie użyć zamiast zwykłego boczku? Na przykład włoską szynkę prosciutto albo na przykład zwykłą polską szynkę. Tak to będzie wyglądało. Teraz bierzemy bułkę tartą. No i teraz bierzemy ser obtoczony w boczku, maczamy w roztrzepanym jajku i później obtaczamy ten ser w bułce tartej, tak jakbyście panierowali kotleta. Za chwileczkę będziemy po prostu ten ser smażyć. Powiem Wam jak, ile i z czym podawać taki ser, także zostańcie do końca. A w międzyczasie pamiętajcie, łapeczka, subik, komentarz mile widziany. No, nie opitalać mi się, ja Wam tutaj daję dobre przepisy, to chociaż tyle zróbcie dla mnie. <laughs> Na patelnię wlewamy oliwę lub rozpuszczamy smalec i czekamy, aż tłuszcz się dobrze rozgrzeje. Jak tłuszcz się rozgrzeje, no to kładziemy ser, no i smażymy ten ser po kilka minut z każdej strony, tak jakbyście smażyli schabowego. Usmażony ser wykładamy na jakiś talerz, co tam chcecie i jak go podajemy. Podajemy go z sosem musztardowo-miodowym. E, oczywiście w taki sposób, jak Wam pokazuję. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda ten ser w przekroju. Możecie go jeść bez sosu, ale ja uważam, że ten ser z tym sosem bardzo ładnie się komponuje i jest po prostu przepyszny. Popatrzcie, jaki będzie elegancki ser. To jest takie pyszne, że och, przystawka petarda. Po prostu zaskoczycie tym niejedną osobę. A teraz proszę bardzo, maczamy sobie w sosiku i to jest właśnie moja opcja, którą najbardziej lubię. Zróbcie, życzę Wam smacznego. Do usłyszenia. Pa!